Chińczycy wynaleźli pierwszą szczoteczkę do zębów około roku 1600. Lecz dopiero pod koniec XVIII wieku w Anglii stała się ona masowo produkowanym artykułem codziennego użytku. Jej włosie pierwotnie pochodziło z karku oraz barków w świni. Mycie zębów musiało więc być nie lada wyzwaniem. Te szczoteczki powinny zachęcać ludzi do pokazywania swoich zębów. Szczególnie jeśli weźmie się pod uwagę, że tysiące lat temu ludzie myli zęby małymi gałązkami. Dziś szczoteczka rozpoczyna swój żywot jako małe, plastikowe granulki. Specjalny odkurzacz wsysa je do wtryskarki. Maszyna stapia grudki w rodzaj plastikowego ciasta. Następnie wstrzykuje je do formy ze stali nierdzewnej, tworzący za jednym razem 10 rączek szczoteczek. Główka każdej rączki ma do 56 otworów na włosie. Ta maszyna wytwarza 10 rączek w ciągu 35 sekund, co daje 27 tysięcy rączek w ciągu 24 godzin. Następnie stopione zostają niebieskie gumowe kuleczki. Płynna guma jest wciskana do formy ze szczoteczkami. Następnie dodaje się inny rodzaj gumy w celu uformowania uchwytu. Nareszcie mamy szczoteczkę, którą można za coś złapać. Na pewno nie upuścicie jej już do umywalki. Ten półprzezroczysty plastik zostanie użyty do produkcji zupełnie innego uchwytu. Tym razem będzie on delikatniejszy i bardziej giętki. Nylonowe włókna utworzą włosie szczoteczki. Ramię robota uklepuje je w równe rzędy. Następnie, szybciej niż z dążyciem lubnączokiem, maszyna wpycha szczecinę w otwory w główce szczoteczki. Ta maszyna pracuje z zawrotną prędkością, wypełniając 900 otworów w ciągu minuty. A jednocześnie działa z niezwykłą precyzją. Oto proces pobierania włókien w zwolnionym tempie. Maszyna pobiera od 20 do 24 włókien na każdy otwór szczoteczki. Przy 56 otworach w szczoteczce na każdą z nich przypada nawet 1300 włókien. Ten w pełni zautomatyzowany system pracuje szybciej niż najszybszy człowiek. Ma również inną zaletę: ludzka ręka rzadko musi dotykać włókien, przez co cały proces jest wyjątkowo higieniczny. Zastanawiacie się, co utrzymuje włosie na jego miejscu? Drut. Maszyna zgina włókna w pół i mocuje je do szczoteczki drutem. Teraz nadszedł czas na przycięcie szczoteczki. Te ostrza strzygą włosie do mniej więcej równej długości. Inny zestaw ostrzy wykrawa różne rodzaje krawędzi w zależności od aktualnie produkowanego rodzaju szateczki. Krawędzie włosia zostają wyszlifowane, by nadać im odpowiedni kształt. Służą do tego te oto obracające się dyski pokryte diamentowym pyłem, które delikatnie ściera plastik. Włosie może być proste lub zygzakowate. Różne końcówki różnie czyszczą zęby. Zapewne zauważyliście, że włosia różnią się kolorem. Jest to podyktowane wyłącznie względami estetycznymi. Zmyślona kombinacja barw poprawia wygląd szczoteczki. I oczywiście maszyna dokładnie wie, jak skomponować te kolory. W efekcie otrzymujemy dwukolorową szczoteczkę, taką jak ta. Co jakiś czas fabryka ściąga szczoteczkę z produkcyjnej w celu kontroli. Ramię robota wyskrobuje włókna, by sprawdzić, czy tkwią wystarczająco mocno. Jeśli szczoteczka zda egzamin, reszta partii jest gotowa do sprzedaży. Następnie inne roboty pakują szczoteczki, które schodzą z linii produkcyjnej gotowe do wysyłki, gwarantując szeroki uśmiech i lśniące zęby.